Karawan Salon Düsseldorf dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przede mną Marcin Szczurek, firma S-Camp Bieruń. Marcinie, kolejny ekskluzywny model. Ty się otaczasz chyba takimi pięknymi samochodami. Pewnie najwięcej ich sprzedajesz.
No nie, tak dobrze nie ma niestety. Sprzedaje się, wiadomo, samochodów tańszych, tych modeli najdroższych sprzedaje się tam kilka rocznie. Natomiast jak widzisz, no, wzbudza, wzbudzają te, te, te samochody wielkie emocje i, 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 i wszyscy by je chcieli mieć. No, nie wszystkich na to stać, nie wszyscy mają prawo jazdy, żeby tym jechać, ale jeżeli ktoś ma jedno i drugie, no to, to wybiera ekskluzywny samochód, którym może się czuć jak w domu.
Dokładnie, opowiedz o tym modelu. Co to jest za model?
To jest najnowszy model Charismy dziewięćset dziesięć. Ehm, samochód pierwszy raz pokazywany na targach w tej chwili. E, całkowicie zmieniony, futurystyczny kokpit z dwoma ekranami, z kamerą trzysta sześćdziesiąt stopni, z nawigacjami, także to jest całkowita nowość w tej chwili w Concordzie. Oczywiście zdejmowana również kierownica do tego, aby można było, można było obracać fotel wygodnie, pneumatyczne fotele, żeby podróż była przyjemniejsza. Mhm. Samochody te występują z łóżkami opuszczanymi tutaj, jak i bez, tak jak tutaj mamy bez łóżka, bez łóżka, czyli auto przeznaczone tak naprawdę dla dwóch osób.
Czyli tutaj jest bez łóżka. Tak.
Cztery osoby mogą podróżować, natomiast, natomiast dwie osoby do spania. Jest to wersja barowa tak zwana, czyli, czyli mamy tutaj dodatkowy fotel przy stoliku obrotowy, aby, mhm. aby, aby te dwie osoby tutaj siedząc przy stoliku miały jak największą wygodę.
No rzeczywiście rzadko to jest spotykane, nie?
Całkowicie. No to jest w Concordzie, w Concordzie jest to w opcji wersja barowa, seryjnie występuje klasyczna wersja ze stołem po tej stronie z ławką dla dwóch osób i tu z dodatkowym siedziskiem.
Znaczy w niższych klasach to już... Tak. Mhm. Tak.
Nowością w tym, w tym modelu jest również zabudowany dach całkowicie panelami podświetlonymi. W te panele wbudowane mamy, mamy klimatyzację. Klimatyzacje mogą być podłogowe, mogą być dachowe. Zazwyczaj w tych dużych samochodach już dwie sztuki się dobiera, aby, aby te strefy chłodzenia wyróżnić tylnią, przednią.
Mhm.
Nowe blaty korianowe, nowe ambienty, oświetlenie. Także tutaj, tutaj jest to już taki, powiedzmy, flagowy model tego, nie najdroższy jeszcze, ale Concorde najwięcej w Europie sprzedaje właśnie Charizmy, czyli tego samochodu, gdzie jesteśmy.
Mhm.
Całkowicie nowe łóżko z tyłu, które, które właśnie jest.
To może przejdźmy, dobrze.
A później wrócimy do części toaletowej.
Tak, tu mamy łóżko małżeńskie, bardzo nisko osadzone, z obejściem po obu stronach, także, także też nowość w Concordzie.
Czy występują łóżka wodne, że zapytam?
Nie występują <laughs> łóżka wodne, pewnie ze względu na ciężary, ale, ale, ale te łóżka tylnie występują w kilku, w kilku wersjach.
Nie, nie występują. Tak. Zapewne są bardzo wygodne. Czy jest regulowana wysokość, czy tutaj już nie ma takiej potrzeby, bo ona jest, bo ona jest nisko, nie?
Nie, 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 nie. Nie ma takiej potrzeby. Jest nisko, garaże są szczelne, żeby wszystkie zapachy, jak ktoś ma jakiś motor, czy żeby benzyna nie, zapach benzyny nie przedostawał się do środka.
Także...
Tak. Oczywiście wydzielamy strefy tutaj łazienkowe z potężnym prysznicem, dużymi szafami, żeby ta podróż i mieszkanie w takim pojeździe było jak najbardziej wygodne.
Tak, zobaczmy. Prysznic. No, prysznic naprawdę osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, pewnie taki jak w domu.
Tak, deszczownica,
Deszczownica, wszystko elegancko.
wszystko co potrzebne.
Dobrze, tutaj.
Ubikacja oczywiście też z dużym zbiornikiem, około dwieście pięćdziesiąt litrów
Mhm.
na, na fekalia, zbiorniki na czystą, na brudną wodę w granicach trzystu litrów każdy. Ogrzewanie podłogowe, ogrzewanie kaloryferowe po całym samochodzie.
Mhm.
Także też typowo wersja, wersja zimowa. Nowe meble, nowy kolor, kolorystyka mebli również w, w tym Charismie wprowadzona na dwa dwadzieścia dwa.
A powiedz mi, czy w ogóle Concordy występują w wersji niezimowej?
Nie, nie, wszystkie, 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 tak.
No raczej chyba
wszystkie mają i podwójne podłogi z przestrzeniami tak. ładunkowymi, przez które można zapakować i deski surfingowe, i narty, i wszystkie dłuższe elementy. Wszystkie te podłogi są grzane. W tych podłogach mamy zbiorniki na czystą, na brudną wodę, czyli też automatycznie cała instalacja, wszystko jest ogrzewane w tym samochodzie.
Dobrze, pójdziemy jeszcze sobie do tyłu, a teraz powiedz jeszcze o cenie.
No ten Charisma w takiej wersji to już jest koszt około dwóch milionów złotych w Polsce, w zależności, tak, z podatkami, z akcyzami.
Z podatkami, z akcyzą.
Wiadomo, że trzeba tutaj zwrócić dużą uwagę na doposażenie, bo tutaj to doposażenie może kosztować również dużo więcej, tak, jeżeli tam klient sobie coś wymyśli nietypowego. Tutaj mamy cały panel sterujący tym samochodem, czyli satelity, zbiorniki ogrzewane na gazowe, mastervolty, czyli, czyli cały system ładowania energii, yy, cały system sterowania Concordem, wszystko jest oczywiście dotykowe.
Energia, tak, tak. Czyli taki dom inteligentny, tak?
Tak, to jest taki już inteligentny dom, wszystko się łączy oczywiście tak.
Taki.
z telefonem, że można sobie wszystko sterować już z, z miejsca, gdzie się akurat jest ogrzewaniem i tak dalej.
Dobrze, przejdźmy sobie zobaczyć garaż, tak? W tym pojeździe.
Tutaj widzimy właśnie podwójne podłogi, które, które są na przestrzał samochodu. Można tutaj dużo bagażu za, yy, zapakować sobie na podróż.
One są dostępne oczywiście z prawej i z lewej strony.
Tak.
Centralny zamek we wszystkich drzwiach, które są otwierane, e, zamykane na pilota.
Aha.
E, tutaj mamy, tu mamy baterie litowo-jonowe.
Tutaj mamy zapas energii. Tak, LiFePO, Mastervolt, bardzo znana firma.
Tak.
To jest też taka wyższa półka w tych produktach.
Potężny garaż, gdzie myślę, że i jakiś skuter, i bagaże, i stoliki, leżaki, wszystko co potrzebne na, na wyjazdy e, się zmieszczą. Prysznic zewnętrzny oczywiście też umiejscowiony tutaj.
Aha, żeby albo psa umyć, albo siebie, albo buty.
Cokolwiek sobie na zewnątrz, na zewnątrz pomyć.
I... Tak, tak.
Oczywiście całkowicie nowe tyły, nowe przody,
No właśnie, zwróciłeś uwagę na, na ten design zewnętrzny. Rzeczywiście on się zmienia, widać, że jest bardzo nowoczesny. Że...
podświetlony spoiler z tyłu. No auto wygląda tak, auto wygląda naprawdę imponująco.
O, to też ciek- ciekawostka. Też tak sportowo, tak designersko. Tak do jachtów troszeczkę nawiązuje.
Oczywiście kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, żeby kierowcy ułatwić podróż tym samochodem. Ledy, ledy można sobie domówić oczywiście z prawej strony, z lewej strony, z każdej strony samochód może być oświetlony.
Aha, tak.
Tak, tak.
Tak, a powiedz mi, ile takich pojazdów może w Polsce jeździć? Mówimy ogólnie o Concordach. Masz jakieś takie y, szacunki swoje?
Znaczy takich powiedzmy nowszych samochodów, e, dwu- czy czteroletnich, to ja myślę, że około pięćdziesięciu powinno jeździć już w Polsce. E, Część klientów sami, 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 sami sprowadzali z Europy, część zakupiło u nas te pojazdy, także, także myślę, że około tyle pojazdów będzie, nie?
Mhm. Zarządzanie tutaj tymi urządzeniami Alde, tak.
Tak, tu mamy ogrzewanie Alde. O, tu mamy ogrzewanie Alde, spusty wody brudnej, spusty wody czystej na zimę, żeby, żeby pospuszczać wszystkie płyny, żeby nic nie zamarzło. Podłączenie dwieście trzydzieści woltów.
Tak.
Spust wody z, z fekaliami szarej, tak.
Szary, tak. Aha, to tu jest woda czarna, tak?
Także wszystko, tak, tak. Tu mamy taki system sterowania.
Czy tutaj ma, powiedz mi, one mają dwa zbiorniki na szarą i na toaletę, czy oddzielne, osio, os, osobno są, tak?
Tak, tak, tak. Osobno jest na toaleta, tak. Osobno jest toaleta, osobno jest szara i osobno jest czysta.
No tak.
No i całkowicie tak samo nowy przód samochodu.
No właśnie, trochę o przodzie, bo też jest bardzo ciekawy.
To Concorde zmienił całkowicie design zewnętrzny pojazdów, odświeżył te pojazdy, yy, także wyglądają w tej chwili już całkiem, całkiem imponująco.
Dobrze, bo zauważyłem, że praktycznie wszystkie już mają takie wyoblone tyły. No to też tak bardzo ciekawie to wygląda. Kiedyś były te tyły proste, teraz tak, bardziej kwadratowe, tak.
Bardziej kwadratowe były te samochody, takie, tak, w tej chwili wszystko tak jest zaokrąglane. Wtedy to auto nie wygląda, powiedzmy, tak bardzo ciężko, ociężale. To auto, jeżeli jest takie opływowe, wygląda, powiedzmy, lżej.
No dobrze, jeszcze tutaj te systemy, bo wspominałeś o tych systemach, to tutaj właśnie są te czujki, tak?
Tak, tak. To są systemy iwekowskie, system trzymania pasa ruchu, system automatycznego hamowania w korkach, e, także ten tempomat aktywny. Także to jest taka nowość, jakie, jakie właśnie Iveco wprowadza na dwa dwadzieścia dwa.
Dobrze, Marcin, dziękujemy Tobie, zapraszamy do Bierunia, firma S-Camp. Marcin jest do Waszej dyspozycji.
Ja również bardzo, bardzo dziękuję, Sebastian. Ciebie też również zapraszam do nas, do firmy.